Mieli grać, ale grać nie będą. Przełożona została wrocławska inauguracja sezonu w rugby.
Najbliższy weekend druga liga rugby wznawia w Polsce rozgrywki. Rozpoczynamy rundę wiosenną. Niestety we Wrocławiu to rozpoczęcie będzie trochę opóźnione. Jest to spowodowane rozgrywanym meczem reprezentacji Polski rugby, która gra mecz Pucharu Narodów Europy w Siedlcach. My mieliśmy grać mecz w sobotę, niestety właśnie ze względu na reprezentację musieliśmy ten mecz przełożyć aż na dwudziestego szóstego kwietnia, a przeciwnikiem będzie nie byle kto, bo przyjeżdża sama Legia Warszawa.
Ligę wrocławianie rozpoczną więc na wyjeździe. Na dzień dobry wyjazd na Górny Śląsk. Mecz za tydzień.
Będziemy grać w Bytomiu, czyli też nie w Rudzie Śląskiej, bo ona czeka na swój stadion. E, mamy bardzo duży respekt do drużyny z Rudy Śląskiej. O ile w rozgrywkach siedmioosobowych te szanse były dosyć wyrównane, tak w pierwszej rundzie e, Rudzianie pokazali nam, że grają w rugby lepiej. My jesteśmy wzmocnieni teraz znowu powracającymi do gry Hiszpanem i, i Francuzami. E, natomiast Ruda Śląska wiem, że bardzo mocno ćwiczyła w zimie, wzmocniła swoją formację młyna i będzie to z pewnością bardzo ciężkie starcie.
Bartosz Ryś chwali rywali, ale jego zespół też jest dobrze przygotowany do ligi. W sparingu grał między innymi z mistrzem Walii. Zanim inauguracja wiosny, jeszcze jeden krótki obóz.
Same przygotowania do rundy wiosennej rozpoczęliśmy wspólnymi treningami z Rafałem Kubackim, z judoką, wielokrotnym olimpijczykiem. E, tym najważniejszym sprawdzianem faktycznie był mecz z Aberystwyth University, to jest akademicki mistrz Walii. E, przegraliśmy go czterema punktami. Myślę, że o ile styl gry nie był jakiś powalający, tak wynik może być całkiem zadowalający. Nasz trener przetestował bardzo dużo nowych rozwiązań. Wiemy, co zrobiliśmy źle, mamy analizy wideo. Teraz czeka nas w sobotę zgrupowanie w Piotrowicach Nyskich, w takim zaprzyjaźnionym miejscu, gdzie co roku odbywa się festiwal rugby. Postaramy się przepracować jeszcze mocno tą sobotę, przyszły tydzień i stawić czoła Rudzianom.
Spotkanie inaugurujące ligę dla rugbystów z Wrocławia trzynastego kwietnia.